Dobrze, mamy wykonać przepust. Przepust jest od tego prętu. No tak mamy ze cztery metry co najmniej, pięć. Do tego miejsca. Pierwsze co to musimy wykonać wykop poprzeczny w miejscu, gdzie będziemy się e, przewierc- przewiercać. Dawaj, to uruchamiamy. Kopiemy na głębokość e, co najmniej taką, na jakiej będzie wiertnica pracowała. Czyli my tutaj na jakieś czterdzieści centymetrów wykopiemy. Ciężką mamy ziemię tutaj, bardzo ciężką. Dużo kamieni. To musisz do góry podnieść to. Zaraz opuścisz.
No to opuszczam.
A,
Dobra, mamy, mamy pręt, który będziemy wiercić. Teraz go opuszczamy na głębokość, na jakiej ma się to wiercić. Opuszczamy. Opuszczamy. Opuściliśmy na głębokość, na której ma się to wiercić. Dobrze, zabezpieczamy tutaj. I podłączamy maszynę teraz pod, pod ten pręt. Ważne, żeby tak przedłużać to wiertło, żeby ta maszyna nie była bardzo mocno pochylona do przodu, bo jeżeli ją bardziej za bardzo przechylimy do przodu, to w tym momencie ona gaśnie, więc na tyle, ile jest możliwe, to, to musimy przedłużać to wiertło.
Tu z kluczami stoję. Patrzcie, jak ja ręcami kręcę.
Dobrze, ustawiamy, ustawiamy teraz celownik. Tutaj wypoziomujemy sobie na tym pręcie. Chodzi o to, że ten, ta luneta ma pokazać gdzieś tutaj ten wymiar, oznaczamy sobie. I teraz tamtą łatę żeśmy tam postawili, a tutaj e, tą e, lunetę stawiamy na tym pręcie.
I w tym momencie teraz wiemy mniej więcej, gdzie powinna, powinna wyjść z drugiej strony, gdzie powinno wyjść to wiertło z drugiej strony. I teraz możemy sobie, obniżając to, de facto podnosimy to wiertło. Jeżeli to obniżymy, to idzie do góry, jeżeli tamto obniżymy, to idzie do dołu. Więc tym i tym regulujemy sobie poziom yy, wiercenia. A lunetą, dzięki lunecie wiemy, gdzie mniej więcej przewidujemy, że to wiertło nam wyjdzie. Yy, czyli teraz tak, jeżeli czternaście i osiem to jest nasz punkt zero, chcemy, żeby w tym miejscu dokładnie był e, nasz, e, nasze wiertło, żeby wyszło, to w tym momencie teraz tam musimy tak ustawić, żeby ten celownik e, pokazywał nam czternaście i osiem. Jeżeli tutaj ustawimy ten celownik, weź go tutaj teraz przyłóż, tam na dole, odwrotnie, tutaj, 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 po środku, tu, o tak. I teraz jeżeli tu ustawimy tak, że ten celownik będzie pokazał czternaście i osiem, to teoretycznie tam powinno wiertło wyjść. Czyli teraz musimy tym tutaj e, regulować. Włączcie wodę, wodę, wodę po troszeczkę włączyli. E, woda służy e, w celu chłodzenia nam e, wiertła. Ku, e, zwijamy linkę. Linka się już napięła i w tej chwili maszyna powoli wierci, idzie. Powoli idzie. Już doszliśmy do momentu, gdzie to wiertło się już mocno napina, więc trzeba je teraz odkręcić i przedłużyć o kolejny odcinek. Rozpięliśmy maszynę i teraz będziemy ją przedłużać. Czyli rozciągamy i kolejny odcinek będziemy wpinać. Dobra, uruchomiliśmy i wiercimy dalej. Prawdopodobnie za chwilę nasz wykop pokaże się z drugiej strony. Już czuję, że to jest tu pod nogą. Tak, czuję, czuję. Czuć. Już czuję, że to zaraz będzie tutaj. O, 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 widzimy.
Mamy to! Mamy! Teraz, teraz tą końcówkę e, założymy, zdejmiemy tam to wiertło, które tutaj kolega już odkopuje. I zamiast tego wiertła założymy to, a do końca tego, tutaj do tego ucha musimy zamontować przewód, który przeciągniemy teraz pod ziemią, wyciągając tą maszynę. Nasza propozycja jest taka, że w przewodzie, który chcemy przeciągnąć, porobiliśmy dziurki, wsadziliśmy kilka trytytek i potem to będziemy do tego ucha mocować. Jeszcze ten przewód, który tu będziemy przeciągać, należy, pamiętajmy, zabezpieczyć. Jakąś, jakiś worek foliowy, coś, żeby nam się tego brudu tam nie dostało do, do, do środka. Teraz będziemy podłączać naszą e, końcówkę, którą będziemy przeciągać. Dawaj, podpinamy. Całą tą rurę przeciągniemy teraz z powrotem. No i co? I możemy ciągnąć teraz maszynę. Wyjeżdżamy maszyną. Tu jeszcze, żeby poprawimy, żeby się nie łamała rura. No i idzie przewód z przepusty.
Linkę zatrzymać.
No i tak właśnie udało nam się wyjąć, wykonać przepust. Mamy nasz przewód, nic się nie urwało.
Kręć.
Ważne, żeby rozłączyć te wiertła, trzeba mieć dobre klucze hydrauliczne, dobre żaby, takie mocne. Bardzo ważne jest to, żeby przy rozkręcaniu i skręcaniu nie odkręciło nam się coś przypadkowo pod ziemią, bo wtedy stracimy to wiertło. Dlatego też najlepiej jest robić w ten sposób, że ta część od ziemi, żeby była nieruchoma, a kręcić tylko tymi elementami od strony maszyny. Tą maszynę można zakupić w firmie Zielony Krajobraz.